Dzień dobry. Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Wyleczeni Amantadyną. Naszym dzisiejszym gościem jest Pani Ania, która opowie nam o przebiegu swojej choroby i leczeniu amantadyną. Dzień dobry Pani Aniu.
Dzień dobry.
Proszę nam opowiedzieć, kiedy Pani zachorowała i jak przebiegała u Pani choroba?
Zachorowałam parę miesięcy temu. Było to związane z takim też przeziębieniem, trochę przedwczesnym morsowaniem, <laughs> jak, jak na ten moment, w którym byłam, bo trzeba tutaj dodać, że przechodziłam w tym czasie taką kurację na <clears throat> wykrytego u mnie tasiemca. Po wielu, wielu latach to wykryto i właśnie wtedy, kiedy ten lek przyjmowałam, organizm był jakoś osłabiony tą zatruwaniem tego gościa, to wtedy zaraziłam się od kogoś. Uważałam to za przeziębienie spowodowane tą niewczesną kąpielą, ale zaczęły się, dowiedziałam się od koleżanki właśnie z Warszawy, że, że ma kowida. No i niebawem zaczęły się takie typowe objawy, to znaczy, to ja je kojarzę jako typowe, te związane z dusznościami. Nie kojarzę tej utraty węchu czy smaku, natomiast rzeczywiście zaczęłam mieć problemy z oddychaniem. Były te objawy mm, mm, gorączka podwyższona, takie dreszcze, te ogólne taki, takie stany, które no, w moim odczuciu silnemu przeziębieniu czy grypie towarzyszą, takiej, ale było to, było to bardziej nasilone. Natomiast te, te duszności były najbardziej niepokojące, dlatego że pierwszy raz to odczuwałam. No i one właśnie miały mnie do tego szpitala skierować, <laughs> gdzie no, nie chciałam się znaleźć, bo już miałam w głowie respirator. I Wspominam to jako takie ciekawe przeżycie, bo człowiek oddechu sobie nie uświadamia za bardzo. To było coś takiego, jakbym chciała odetchnąć i nie miała czym. Czytałam wtedy Pismo Święte, otworzyłam sobie słowa o, o, o Bogu, który daje człowiekowi tchnienie życia i gdzieś tam jakieś takie poczucie tej świętości życia, tej niezwykłości tego, że, że żyję, że oddycham, w połączeniu z modlitwą dało mi jakiś, jakiś pokój i, i, i na pewno też y, jakąś odwagę, żeby postępować według swojego sumienia i nie przejmować się, czy po prostu y, tym, że ktoś nie wypełnia swojego zawodowego obowiązku na przykład, albo ma wątpliwości, czy go wypełnić. Y, I wtedy y, pomyślałam o amantadynie. Nie było to łatwe, <laughs> dostanie jej, nie było to takie oczywiste. No to, to tak trochę po, po znajomości, znajomi lekarze z komentarzem przyszła kryska na matyska, <laughs> bo uznawano, że ja nie wierzę w kowida, niesłusznie. No, przepisa, przepisał mi kolega ten lek. I w międzyczasie poszłam do przychodni, to znaczy już może jak już zaczęłam, jak już byłam w stanie wychodzić, żeby się dać osłuchać, weszłam na stronę doktora Bodnara i, i, i czytałam o tym właśnie, że, że jest to ważne, żeby się osłuchać. Przychodzę, pustki totalne <laughs> w przychodni, ale lekarza jednego zastałam, który mnie osłuchał, powiedział, że, że nie ma jakichś takich niepokojących zmian. Natomiast była mocna presja na, na test, którego odmówiłam i dziękuję Bogu i dziękuję temu lekarzowi też. <laughs> Nie pamiętam dokładnie, jak ta rozmowa między nami prze, przebiegała. Pamiętam, że kilkakrotnie podkreślał: musimy, musimy. Ja twierdziłam, że wcale tego zrobić nie musi. Wiedziałam, że mogę otrzymać kwarantannę i karę za, za, za niezrobienie testu nałożoną przez sanepid. Tak się jednak nie stało. Pamiętam, że mówiłam coś o sumieniu <laughs> tego lekarza i kiedy już się żegnaliśmy, mówi: no dobrze, to, to niech pani po prostu posiedzi tydzień w domu.
No i tak w skrócie, tak w skrócie ta historia wyglądała. No, powinnam jeszcze, jeszcze powiedzieć, może tutaj najważniejsze w kontekście amantadyny, że te, te duszności, które na, najsilniejsze były przez dwie noce, ustąpiły dokładnie według tego schematu, który był podany przez doktora Bodnara. Siedziałam w domu, modliłam się, brałam amantadynę, <laughs> więc poza, poza modlitwą i amantadyną innych, e, innych takich czynników leczniczych nie było. E, I rzeczywiście e, ta saturacja się podniosła wtedy. Naprawdę zrobiło to na mnie wrażenie, bo ona już była tak, o ile dobrze pamiętam, koło osiemdziesięciu. W każdym razie była to taka wartość, że, że ci sami właśnie lekarze od amantadyny mówili mi, że będę musiała iść do szpitala. No i właśnie po, po przyjęciu dawek w określony sposób, tych pierwszych dawek już po pierwszym dniu, ta saturacja skoczyła.
Czy w trakcie stosowania amantadyny odczuwała Pani jakieś skutki uboczne albo działania niepożądane?
Nie, zdecydowanie nie, od, nie odczuwałam działań niepożądanych. W moim subiektywnym odczuciu to była jakby taka stymulacja pewna, jak nie wiem, kawa czy, czy, czy coś takiego. Nawet, nawet zaczęłam dość szybko trenować, bo, bo poczułam taką energię.
Mhm.
Takie było wrażenie moje, jakby system nerwowy czy cały organizm dostał jakąś taką większą dawkę energii do, do poradzenia sobie z tym. Chciałam jeszcze dopowiedzieć, że mam takie nieodparte wrażenie, że moje kontakty od czasu tej, tej choroby i tego wyzdrowienia, moje kontakty z lekarzami, znajomymi, w tym jedna osoba z rodziny, się ochłodziły. Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery lekarskie kontakty, bo ja pracuję jako psycholog, też tam coś czasami <laughs> skonsultuję. No to taki kontakt y, y, koleżeńsko-rodzinny. Y, wszystkie te osoby były bardzo y, zgorszone moją postawą y, wobec, y, wobec choroby, wobec pandemii. Y, Spróbuję to przytoczyć. Jedna lekarka była oburzona, wyraziła swoje oburzenie, że ja poszłam się przebadać. Jak to możesz tak, zacytuję, jak możesz za- narażać lekarza?
Potem osoba właśnie z rodziny mojej bardzo się dopytywała, dlaczegoż to, dlaczegoż to ja nie chciałam testu zrobić. Powiedziałam, moja ciocia, <laughs> powiedziałam, ciociu, to i tak tego nie, nie przyjmiesz pewnie. No może się dowiem czegoś, czego, czego nie wiem, <laughs> prawda? Inna lekarka też, też miała jakiś duży problem z tym, że ja się nie szczepię. Dlaczego? To bardzo źle. Co to będzie? Ryso- malowała przede mną jakieś takie wizje, że do dziś to pamiętam, źle się wtedy czułam, a jeszcze dostałam takie, taki obraz, że ja na tym leżę chyba na jakimś wózku pomiędzy dwoma salami, nie wiedzą, gdzie mnie umieścić, czy, czy mam ten koronawirus, czy nie, i w końcu chyba, nie wiem, chyba umieram na tym korytarzu. Jakoś tak to, tak to było mniej więcej odmalowane. Jest to wszystko dość dziwne.
A czy widzi Pani jakieś światło w tunelu?
Tak, ten tunel rzeczywiście, rzeczywiście jakby się zacieśnia. Jest to dla mnie i no nie dla wszystkich, <laughs> ale dla, dla wielu moich znajomych takie coraz wyraźniejsze. Natomiast to, tym światełkiem jest dla mnie jakaś solidarność międzyludzka, braterstwo. To mnie na pewno cieszy. Właśnie to, że mogę tego wywiadu udzielić, <laughs> bo od początku chciałam. No ja, ja to łączę bezpośrednio z najważniejszym przykazaniem boskim, miłości Boga bliźniego i siebie samego. I no tutaj jakaś taka, jakaś taka potulność czy poprawność wobec narzuconych pewnych narzuconych czy wyobrażonych norm na pewno jako dla osoby wierzącej nie jest dla mnie wyrazem wiary, ani uczciwości, ani człowieczeństwa. Powiem jeszcze taką obserwację jako psycholog, którą już gdzieś tam nagrałam na Facebooku. Jak sobie próbuję tłumaczyć, jak wielu z nas próbuje sobie tłumaczyć jakąś, jakieś takie znieczulenie wielu osób, które chcielibyśmy przebudzić, ja to tłumaczę takim dysonansem poznawczym <laughs> w psychologicznym języku, że jesteśmy, mamy pewne schematy, jesteśmy bardzo przyzwyczajeni, że lekarz powinien nas leczyć, rząd powinien o nas dbać i, i jakby No nie chcemy w to, nie chcemy tego, znaczy dysonans poznawczy zawsze wymaga jakiegoś przekroczenia siebie, jakiś porządek się burzy i e, wielu ludzi tego nie chce jakby, czy nie może dostrzec. Natomiast to, co jest dla mnie ciekawe jako dla praktykującego psychologa, e, to, że e, wielokrotnie nastolatkowie, z którymi prowadzę terapię, na przykład osiemnastolatkowie, e, którzy sprawnie w taki bystry sposób podróżują po internecie, przekazują pewne wiadomości swoim rodzinom. I to oni właśnie rodzinę namawiają, żeby postępowały tak czy inaczej. Żeby na przykład, żeby pewne sprawy przemyśleć i żeby na, takie jak na przykład szczepienie. I no tutaj w zasadzie nie mam powodu, żeby nie dopowiedzieć, bo, bo mówi się często, że to jest sprawa, jeśli chodzi o szczepienie, że jest to sprawa prywatna. Nawet ludzie właśnie, którzy nie szczepią się z różnych przekonań, w tym religijnych, chcą strasznie być tacy delikatni, że to sprawa prywatna. Natomiast ja widzę taki problem, że jeśli my, mając jakieś informacje ważne dla nas, ich komuś nie przekazujemy z lęku przed tym, że ten ktoś nas nie będzie lubił albo nas odrzuci, to znaczy, że przejmujemy się bardziej opinią ludzką niż własnym sumieniem i uczciwością. Dlatego ja rzeczywiście z wielu powodów, jakby ktoś chciał może mnie zapytać, uważam, że należy postawić na naturalną odporność, że nie każdy przechodzi COVID tak jednak no, podbramkowo, jak to było u mnie, a jeśli nawet, jeśli nawet tak się zdarzy, że, że, że takie trudności są, to amantadyna świetnie pomaga. Jeśli można, to <laughs> zapraszam do, na, na naszą stronę niezależnej psychologii Port Wsparcia. Chcemy w tych trudnych czasach wspierać ludzi młodych i nie tylko, nie drogą freudowskiej psychologii, ale właśnie bardziej w oparciu o bliskie Polakom wartości.
Dziękuję Pani bardzo za udzielenie tego wywiadu, a Państwa jak zwykle zapraszam do odwiedzenia naszej strony internetowej amantadyna dla polski kropka p l, gdzie znajdują się wywiady z lekarzami i pacjentami wyleczonymi amantadyną, list poparcia dla tego leku, a także informacje na temat y, obecnie trwających badań klinicznych nad tym lekiem. I jeśli Państwo lub Państwa bliscy leczyli się amantadyną i chcieliby nam o tym opowiedzieć, to również zapraszam do kontaktu na maila amantadyna małpa protonmail kropka com. Dziękuję Pani bardzo jeszcze raz
Dziękuję serdecznie.
i do zobaczenia.
Do zobaczenia.